Proszę Państwa, najważniejsze, że my dziś tych rowów zrobiliśmy 4 razy więcej już, chociaż od maja robimy jedną koparką, niż w tamtym roku. Jak policzyliśmy kilometry, tak? I przebudowę dróg. Myśmy przebudowali 8 dróg całych. W Joninach 3 drogi przebudowaliśmy od początku. Wyznaczył geodeta, rowy bierzemy do środka, wykopujemy te mostki, dajemy nowe mostki, wykonujemy przejazdy na drogi mieszkańcom, tak? W Lubczy zrobiliśmy dwie takie drogi, szanowni Państwo, w Zalasowej jedna droga, w Ryglicach teraz robimy rowy na 3 ulicach, tak? I jedna droga jest przebudowana w połowie, drugą połowę musimy poczekać, bo tam jest problem również własnościowy. Także dla mnie najważniejsze jest to, żebym ja nie musiał robić przetargu, tak, na każdą jedną pierdołę, tylko mam sprzęt i mogę ludziom więcej pomóc w ciągu roku, ja nie wiem, 2, 3, 4, 5, 6 razy, aniżeli przez przetargi, tak?
Czyli wygląda sytuacja tak. Na dzień dzisiejszy wygląda to tak. Wy uzyskacie zezwolenie na przekazanie tej drogi, kupicie ok. Dostaniecie wszystko, zgodę na robienie drogi ok. Padnie okazja, cholera, fosy są niezrobione i kurde, dalej drogi nie będzie.
Proszę pana,
No widzi pan, przecież ja to już znam tę gadkę, odkąd już tu jestem. Najpierw było dym cały czas, jak zrobimy panu drogę, jak pan nie ma fos?
musi pan wierzyć, proszę pana.
Jak damy panu kamień, jak pan nie ma fos?
Wierzcie?
Wykopałem fosy, chodziłem wszędzie, żeby zezwolenia dostać, żeby na prywatnych, żeby wykopać fosy.
Nie całości.
Paweł dobrze wie i stary sołtys dobrze wie, ilem się ochładł, ilem się ochodził.
Wie pan, czym ja się martwię najbardziej? Wie pan, czym się martwię?
Fosy są wykopane, drogi nikt nie zrobił.
Że po 28 latach samorządności w Polsce pan stracił wiarę. Bo ja też mam różne przeszkody w życiu, ale wiary nie straciłem.
No ale
Wierzę, że dalej będzie lepiej.
jak można wierzyć w coś, które jest od początku, odkąd tu jest, kłamstwem?
Ale proszę pana,
Odkąd ja tu jestem, odkąd tu zacząłem
taki pan ma pogląd.
Ale to tak było, teraz będzie inaczej.
tego, cały czas o tej drodze bębnie to nie. Tam jest ważniejsze, tam jest ważniejsze.
Ja jeszcze mam pytanie, bo pan mi wszedł słowo, ja nie skończyłam.
Ja to stwierdzam fakty, że trzeba iść do gminy na stołek, to wtedy drogę zrobią pod dom, bo jak będę siedział na stołku w gminie, to będzie wstyd im przyjechać po żwirówce.
Proszę pana, jak ja przyszedłem do... Ja sobie 10 lat wcześniej zrobiłem asfalt pod dom, proszę pana, niż przyszedłem na stołek do gminy. Po to, że planowałem to, widzi pan, miałem taką <laughs> wiarę i miałem pasję, że będę kandydował na burmistrza kiedyś i sobie myślę tak, zrobię sobie najpierw drogę, że właśnie taki pan mi je zarzucał, że mi później zrobił.
Ale ma pan, ale stop, ma pan asfalt? Ma.
<laughs> I tak zrobię, widzi pan, i wygrałem. Wiara czyni cuda, proszę pana. Trzeba wierzyć.
Ale to już jest 19 lat, no to dajcie spokój.
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania? Pani Maria jeszcze.
Proszę pana, ja jestem pół roku, spokojnie.
Pani Maria jeszcze.
Ale to nie tylko do pana mówię.
Jesteśmy przy drogach.
No
Niech pan zrozumie, że nie tylko do pana mówię, bo są tu inni też, co też tu rządzili wcześniej.
wiem, wiem.
Ale ja mogę słowo? Ale pan nie docenia jednej rzeczy.
Ile ton kamienia pan już dostał na tę drogę? Ciągle mało, mało,
Jak mam doceniać jedną rzecz? Ja przyjadę, proszę pani, ale poczekaj pani, ja pani wytłumaczę.
Ja panu nie nie przerywałam.
przyjadę, Ale ja pani powiem, pani skończy. Ja przyjadę autem, ciągnikiem raz na jakiś czas, ale inni do pól.
Mnie to nie interesuje.
Inni do pól ciągnikami, takimi bykami jeżdżą. Jakiś frajer ciągnikiem jedzie z dwoma przyczepami z drzewem.
Proszę troszkę spokojniej.
No to kurde, ludzie, to jak jest gminna droga, to trzeba ją zrobić. Jak jest, zróbmy tak.
Spokojnie, spokojnie, Powiedzmy, co mamy powiedzieć.
Oddajmy gmin drogę nam, ja ją zamknę, sam sobie ją wyremontuję. I będziecie mieć problem z głowy.
Ja panu nie przerywałam.
No niech pan pozwoli pani.
Ja panu nie przerywałam. Ciągle kamień, kamień. Ile kamienia, ile ton tam poszło kamienia? Ile? Co roku? Po 40, po 50. I pan jest Kamienia na tę drogę.
Czego? Ale czego?
Jaka była droga, jak pan tam przyszedł?
Niech pani się spyta, tutaj jest...
Poczekaj pan.
Jak
Jaka była droga, jak pan tu przyszedł?
Jedziemy dalej.
Jaka była? Ziemna droga.
Gdzie?
No, jak przyszedł do teścia pan. Jaka była droga?
Była droga w miarę jeszcze.
Był tam kamień?
Wyżwirowana była, na pewno był kamień. Na 100%.
Na pewno. 10 centymetrów.
Nieważne co było, ale proszę
Pani Maria, proszę.
Pan jest zawsze niezadowolony z niczego.
panią, ja tej drogi...
Jak o wodę my walczyli, cicho, ja panu nie przerywałam. O wodę my walczyli, a pan sobie zrobił studnię i miał wodę. A to skończcie z tą wodą, bo ja wodę mam. No i
Spokój, koniec, ja zabieram głos.
Ale o wodę nie
Pani Maria, proszę.
Przepraszam.
Pani Maria.
walczyła pani, ino walczył pan
Pan mi przerwał, nie
Pani
Kowalski i
skończyłam pytań.
Makielny.
wywalczył.
Pani Maria teraz.
Mamy pytanie o to, że tam ścinka jest taka duża tam u nas i na te drogi tam miało być załatwione. Prosiliśmy w gminie, co z tą drogą będzie.
Która?
Tam przygotowali zjazd z Podlesia, bo mają tam chyba ponad 500 ton wywozu drzewa.
Ale kto to wywozi?
Czy nasze drogi wytrzymają?
Kto to wywozi?
Gdzie?
O, tam
Pan burmistrz nie wie o tym?
Nie, nie, to jest ta prywatna sprawa?
Tak, tak.
Prywatną sprawę tośmy ja tam wysłałem ekipę, tak? I pan tam się zwrócił z prośbą, żeby mu dać czasowo zgodę na wywóz tego, co tam ma do wywiezienia. Myśmy się zgodzili pod warunkiem, że jeszcze jakiś tam nie pamiętam, o którą to sprawę dokładnie chodzi, ale pamiętam, pani dzwoniła do mnie.
Tak, tak.
Tak, i tam pan zobowiązał się, że jeszcze ma dać chyba auto czy dwa kamienia w razie czego, jakby tam coś...
Już tam zrobili to i w ogóle, ale jakim tonażem to będą wozić?
Tak, tak, wiecie.
Co z naszą dalszą drogą?
Wie państwo, nie, to nie miały być jakieś duże te łajby, tylko mniejszy samochód.
Ale to musi być na piśmie, bo przyjadą, jak już drogę zniszczą, to będzie za późno.
Proszę?
Miały być warunki ustalone, jak oni będą wywozić.
Nie no, ale to nie to miała być solówka, nie ta dużyca, wiesz, Marek. To nie była to dużyca, tylko...
Bo nie to, że wysypali tam kamienia trochę, tylko co będzie z dalszą tą drogą? Przecież nowa zrobiona dopiero co?
Koło Kowalskiego.
A tyle to przyjedzie taka Elka jaka naładuje 40 ton i co będzie?
Bo ja z tym panem...
A to nie jest raz. Będą wozić to długi czas, bo jest...
Mhm. Ja z tym panem rozmawiałem jednym, który tam kupił to drzewo, chyba że ktoś drugi tam znowu wyciął. Bo jeden pan, który tam kupił...
A nie, pan nie,
To jest prywatny las.
Kupił i czym będzie
A,
To jest prywatny las.
woził?
no. Wie pani co, z tym jednym żeśmy załatwili, bo ten pan miał jeszcze chyba raz czy dwa wywieźć, wywiózł i koniec. Chyba że on komuś teraz wozi.
Jeszcze nikt nie woził tam u nas, chyba że tam niżej. Bo tam też wycięli, to jest niżej, tu na tych równych terenach, już jak droga na Burzyn.
To może niżej.
I jeszcze tam przy tym Burzynie jak jesteśmy, dzwoniłam już do...
A to wywozili, ale tam spod domu, ze sadu.
Aha, ze sadu.
Ze sadu. To jest tam poniżej mojego domu.
A to jest wszystko z góry i tam jest droga po prostu... Jeszcze mamy tam, żeśmy nie pozwolili, żeby jechał na tą przewiązkę, która jest od jednej drogi do drugiej, bo tam cała wykruszona i jest tam taki wyłamany na rogu, że ta droga całkiem się na szczycie zniszczy. Prosiłam, jak robili drogę, żeby tam coś dać, ale mówili, że to się nie da, bo to jest inna, tam by wystarczyło po prostu 3 worki jakiejś tej zaprawy, żeby to naprawić na tym zakręcie.
A jakieś uwarunkowania dla tego pana właściciela tego drzewa?
A te uwarunkowania jakie dalej?
Wie pani co, no ewentualnie w zimie jak zamarznie, po mrozie może mógłby przejechać to zwieźć sobie, ale jakimś lżejszym sprzętem, tak?
Co będą wywozić? No właśnie, ale to musi być na piśmie inaczej, jak oni przyjadą i już zaczną, my nie wyjdziemy się położyć, żeby nie jechali.
Nie, nie, ja wiem. Przepraszam, na pewno zgłosimy to zarządowi.
Że to musi być, jak on sprzedaje komuś, ten kto kupuje, musi o tym wiedzieć.
Proszę?
A musi ktoś wiedzieć, kto kupuje. Bo on sprzeda i powie, że go to już nie obchodzi.
No, wie pani, no dokładnie, to jest też problem złożony, ale interweniujemy i staramy się zwracać uwagę, jeżeli ktoś chce od nas jakieś zaświadczenie, bo też są mieszkańcy, szanowni państwo, którzy wożą, bo dużo mamy ileś...
Ale to nie taki tonaż do tego, choćby się kto budował, to przejedzie tam 10 razy, czy ile to jest tyle.
Ale państwo, mamy bardzo...
Oni ładują straszne tonaże tym dużym sprzętem.
Wiem, ale mamy wyroby z drewna i mieszkańcy prowadzą firmy i też nie możemy im zakazać, bo zbankrutowali, tak? Po prostu prosimy tych mieszkańców, zresztą z panem Leśniczym mieliśmy tu spotkanie, z panem Wojtanowskim, waszym przewodniczącym do tej szkoły, stowarzyszenia.
Mhm.
Mieliśmy spotkanie, żeby po prostu nie wozili tego drzewa, jak są roztopy, jak jest wilgno, jak deszcz pada 3 tygodnie, to żeby wtedy samochodem nie wjeżdżał z takim tonażem.
I żeby było wiadomo, jaki tonaż mogą. Przecież to są drogi na 3,5 tony, nie?
Tak, tak. W zimie przy mrozie jest duży mróz, 15-20 stopni, mogą jechać, wtedy nic się nie dzieje, tak? W lecie jak jest sucho, bo jak jest sucho przez miesiąc, nie pada deszcz, bo te susze teraz mieliśmy takie, no to jest też tak sucho, że to auto nie zniszczy tej drogi.
Czy to wszystko siądzie? Oni mają szerokie, to wszystko jak siądą, no, pobocza są takie, parę centymetrów świeży piasek, wszystko siądzie.
Zapisałem sobie, będę zwracał uwagę na to.
I jeszcze,
Wyślę tam kogoś z urzędu, żeby dyrektora, żeby zobaczył, gdzie to tną, tak? I żeby tam rozeznał, kiedy to będą wozić. Czy będą wozić i czym.
no bo tam już był, kto to był?
Któż to był? Aha, był ten właściciel i pani sołtys była, zobaczyć.
Pan Władysław był.
Bo tam jest straszna ilość tego drzewa.
Był, no.
Jak przyjedzie duży sprzęt, to nam na pewno drogę zniszczą. Nieważne kiedy, bo będzie za szeroka i za ciężko.
Powiedział.
I jeszcze tam jest droga, która jest, było zezwolenie na to, że pan sobie zmienił drogę i połączył ją wcześniej i działkę sobie dołączył. Nie ma tam znaku. Do nas pod dom, pod sam las przyjeżdżają tą wąziutką drogą tiry. Nie ma znaku, żeby tam jest droga na Ryglice. Albo tonaż, że jest w Burzynie, że jest 3,5 tony. Przyjeżdżały 3 tiry w zeszłym tygodniu, jak wjedzie do rowu, to zablokuje wszystko.
Ale a od której strony jechały? Tutaj od dołu, czy tam
Bo to chodzi
No z dołu, przez
od
o...
Burzyn, od
Szczepanika? Od Szczepanika.
Bo to nawigacja go prowadzi tego, co idzie do Stalbomatu, wiesz?
Szczepanika. Gdzie tu by nie wyrobił na moście też, jakby pojechał prosto.
To się zdarza.
Tak. Bo ostatnio, co u Adama był, to normalnie nawigacja.
Ale to by trzeba było w Duchowie zrobić.
On jechał do Stalbomatu, ale nawigacja go tędy poprowadziła.
To trzeba było w Duchowie zrobić.
To może włączył najkrótszą drogą i tam nie
Żeby ich kierowało tutaj.
A propos pani mówi, że o wodę.
ma znaku. W ogóle nie ma...
Wodę macie? Macie. Asfalt macie piękny pod dom? Macie. To o co wam chodzi?
A wie pan, ile lat żeśmy walczyli?
A nie, nie chodzi o nic, jestem szczęśliwa.
20 lat jeździłam do Krakowa, do województwa, wszędzie. Bo woda poszła na lustrze zamiast u nas.
I co, ja też mam jeździć do... Ja mam jeździć też do Krakowa, bo ino jest jeden dom?
Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania? Pan Grzegorz.
To ja może jeszcze tak zacznę, żeby zaraz o tej drodze dwa słowa powiem. Na początku chciałem jeszcze się przyłączyć i podziękować panu burmistrzowi, bo faktycznie mówiliśmy o tych pomocy osób innych też, ale trzeba obiektywnie stwierdzić, że burmistrz tutaj był bardzo aktywny i nieraz